Cześć, mam na imię Patryk. Witajcie w kolejnym odcinku DecaExpert. Dzisiaj pokażę Wam, jak używać pedałów zatrzaskowych opartych o system SPD. System zatrzaskowy jest używany przede wszystkim w celu podniesienia wydajności i dynamiki pedałowania. Producenci twierdzą, że zatrzaskowy system potrafi podnieść efektywność pedałowania nawet o 40%. Spowodowane jest to możliwością użycia jednocześnie siły obu nóg. Jedna noga naciska na pedał, a druga ciągnie go w przeciwnym kierunku. Aby wyposażyć się w pedały zatrzaskowe, oprócz samych pedałów będziemy potrzebować butów z tym samym standardem. W moim przypadku używam systemu SPD, który składa się z pedałów zatrzaskowych wraz ze specjalnymi metalowymi blokami oraz butów, do których można przykręcić bloki, które zazwyczaj są w zestawie z pedałami. Mamy możliwość ustawienia bloków w dwóch osiach. W celu wpięcia się w pedały wystarczy umieścić przednią część bloku w wystającą ramkę, a następnie mocno docisnąć piętę w stronę ziemi. Powinniśmy usłyszeć charakterystyczny klik. Producenci przewidzieli taki sposób wypięcia, aby był jak najbardziej bezpieczny oraz nie utrudniał jazdy. Wystarczy przekręcić piętę, ponownie powinniśmy usłyszeć charakterystyczny dźwięk. Zatrzaskowy system pedałów może naprawdę mocno urozmaicić nasze rowerowe przygody. Co prawda kosztuje nas to wiele godzin praktyki, ale warto rozważyć tego typu inwestycje. Aby ułatwić naukę jazdy, pierwszą czynnością, jaką należy wykonać, jest ustawienie możliwie małej siły wypięcia. Jest to parametr, który decyduje, ile siły musimy użyć, aby wypiąć się z pedału. Reguluje się go śrubą w miejscu, które zaznaczone jest w instrukcji bądź widoczne jest po obu stronach pedała. Warto pamiętać, że pedały zatrzaskowe są obustronne, więc regulację powinniśmy wykonać po obu stronach. Na początku naszej przygody warto kilkanaście razy wykonać czynność wpięcia-wypięcia w miejscu, używając do tego nogi niedominującej. Nogę dominującą używamy do podporu. Po tej próbie polecam wykonać krótką przejażdżkę po trawie lub innej miękkiej powierzchni, wpinając tylko jedną nogę. Warto jeździć dookoła tak, aby noga, której używamy do podporu, była po wewnętrznej stronie naszego okręgu. Dzięki temu będzie ona zawsze bliżej ziemi i będziemy mogli bezpiecznie się zatrzymać. Powtórzymy to samo z drugą nogą. Zanim ta czynność nie wejdzie nam w nawyk, pamiętajmy, aby wypinać nogę chwilę przed zatrzymaniem. Unikniemy dzięki temu upadkowi. Sposobów na umiejętne wykorzystanie wpięcia jest wiele. Między innymi nieużywanie nogi, która nie jest wpięta. Jednakże wymaga to dość dużego zaangażowania mięśni i stawów, dlatego nie zalecam używania tylko tego sposobu. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału oraz o tym, że w każdy piątek szykujemy dla Was nowy film.